W Czermnej w powiecie tarnowskim zorganizowano rajd ku pamięci majora Karola Zaykowskiego z okazji sto sześćdziesiątej rocznicy Powstania Styczniowego. Rajd zorganizowało Stowarzyszenie Historyczno-Patriotyczne Pro Patria, a w wydarzeniu wzięło udział ponad osiemdziesięciu uczestników.
Dzisiaj uczestniczyliśmy w rajdzie, którego patronem jest Karol Zaykowski. Karol Zaykowski był szlachcicem pochodzącym ze Czermnej. Urodził się w tysiąc osiemset trzydziestym piątym roku. Dla nas ważne jest to, że uczestniczył w walkach, aby odzyskać wolność dla ojczyzny, głównie w Powstaniu Styczniowym. Walczył w bitwach pod Bodziechowem, Iłżą i Opatowem, a po upadku powstania, mimo iż wielu ludzi mówi, że tragedia, no bo niestety upadło, ale postanowił nie poddać się i skoro już nie walczyć, to pracować dla ojczyzny. Dlatego rozpoczął pracę w spółkach kolejowych. Zbudował nam większość kolei w Galicji, w tym kolej brodzką, łupkowską i tarnopolską. Jak i szczególnie dla nas jest ważne to, że wybudował nam dzisiejszą trasę, która biegnie przez Biecz, Jasło, Krosno i Zagórze. Karol Zaykowski był hojny w swoich działaniach dobroczynnych. Regularnie wpłacał na środki na wsparcie weteranów z Powstania Listopadowego, na rozwój oświaty ludowej, na Towarzystwo Przyjaciół Sztuk Pięknych w Krakowie, jak i również przyczynił się do rozwoju swojej wsi, która była dla niego źródłem siły i inspiracji. Wybudował tutaj kapliczkę na skale, a dzieci chłopskie mogły się uczyć w jego dworze i otrzymywały stypendia na dalszą naukę. Pan Zaykowski szczególnie podkreślał polską tożsamość chłopów. Celebrował święta kościelne, jak i narodowe z wielkim szacunkiem. Zmarł w tysiąc osiemset osiemdziesiątym siódmym roku w Przemyślu. Na jego nagrobku umieszczono inskrypcję, która brzmi: Pracą, prawdą i porządkiem żyłeś i swoim żyć kazałeś.
Czy zjawiliście się Państwo po raz pierwszy na rajdzie?
Tak.
Ja też pierwszy raz jestem.
I proszę powiedzieć, jak w ogóle dowiedzieliście się o tym wydarzeniu?
Ja dowiedziałam się przez harcerstwo, że jest taka możliwość.
Ja dowiedziałam się poprzez znajome, no i poprzez Facebooka.
I z tego co wiem, no nie jesteście panie same, tylko właśnie, nie wiem, czy z rodzinami, z koleżankami?
Z koleżankami.
Z rodziną i e, z harcerstwem.
Co najbardziej podobało się w dzisiejszym wydarzeniu?
Zada- Zadania były ciekawe i wszystko tutaj jest bardzo dobrze przygotowane.
Wszystko było super.
Słyszałem, że była też konkurencja związana ze zbieraniem ziemniaków.
Tak, e, dzieci e, wspólnie z naszej grupy zbierały. E, Mamy e, dwo- dwie- dwoje dzieci sześcioletnich, więc tak e, myślę, że to są najmłodsze, najmłodsi uczestniczy, uczestnicy dzisiejszego rajdu.
E, Można spodziewać się, że w przyszłym roku również weźmiecie panie udział?
Tak.
E, Tak, to jest bardzo ciekawe wydarzenie.
Jesteśmy po raz pierwszy na rajdzie, na rajdzie tego typu, na takiej odległości. Chociaż rzeczywiście musimy przyznać, że jakoś jesteśmy związani z tymi tematami, więc no ten, ten temat właśnie Karola Zaykowskiego, temat Liwoczu jest nam szczególnie bliski. No i zdecydowaliśmy się na to wyzwanie dzisiejsze, chociaż powiem szczerze, że no jesteśmy tymi trasami troszeczkę tak zaskoczeni, że rzeczywiście no ta trasa wymagała wysiłku, ale jednocześnie no ta liczba różnych takich pytań, zawodów, w sensie takich, gdzie też współpracy grupowej dała taką dużą satysfakcję i urozmaiciła całą trasę, także świetnie.
No oczywiście kiełbaska na gorąco. Do tego mamy swojski chlebek ze smalcem i ogórkiem kiszonym. I na słodko mamy drożdżówki, mamy jagodzianki, mamy ciasto takie drożdżowe z owocami, mamy ciasteczka, rogaliki. Także wszystko będzie i na słodko, i na słono.
Jak wygląda działalność Stowarzyszenia Czermianie na co dzień?
Staramy się uczestniczyć w różnych wydarzeniach kulturalnych, wspieramy te wydarzenia. Oczywiście tutaj pokazujemy się od strony kulinarnej, ale nie tylko. Organizujemy również różne konkursy dla dzieci o różnej tematyce. Jeśli chodzi o sprawy kulinarne, no to staramy się tutaj promować tą naszą żywność regionalną. Staramy się przygotowywać właśnie te nasze tradycyjne dania z tego naszego regionu.
dwudziestego drugiego lipca zorganizowaliśmy rajd pieszy ku pamięci Karola Zaykowskiego z okazji sto sześćdziesiątej rocznicy wybuchu Powstania Styczniowego. Rajd na trasie liczącej około osiem kilometrów z Czermnej na górę Liwocz. Po drodze zawodnicy, którzy byli podzieleni na siedem patroli, zdobywali punkty z różnych konkurencji, między innymi z wiedzy historycznej, zadania sprawnościowe, zadania z, z pierwszej pomocy, znajomość lasu, tego, co nam te, ten las daje, rozpoznawanie tropów, czyli dźwięków różnych zwierząt. A teraz jest również jedno zadań, zadań dotyczy obozowiska żołnierza w armii carskiej, dlatego że armia rosyjska też była na tych terenach podczas pierwszej wojny światowej. Czermna była zajęta w okresie od zimy tysiąc dziewięćset czternastego roku do ofensywy majowej tysiąc dziewięćset piętnastego roku. Stąd też pomysł na to, żeby pokazać też te późniejsze elementy historyczne związane z tymi terenami.
Liczyliśmy na dobry odzew, ponieważ są, są wakacje, ale myślę, że to, co, to, co zobaczyliśmy, przeszło nasze najśmielsze oczekiwania. Mamy uczestników zarówno takich najmłodszych z rodzicami, z rodzinami, siedmiolatków, nawet sześciolatków, ale także uczestników w wieku emerytalnym. Myślę, że jest to wspaniała okazja, żeby połączyć te siły i spędzać czas właśnie z rodzinami także oraz z rówieśnikami, więc także dla młodzieży super inicjatywa. Widać, że są zadowoleni.
Jak zostało wcześniej powiedziane, z Czermnej na Liwocz dzisiaj zorganizowany został rajd pieszy przez nasze stowarzyszenie. Jest to czwarty rajd pieszy, który organizujemy na przestrzeni ostatnich lat. Bardzo cieszymy się z tego, o czym mówiła Kamila, czyli z frekwencji. Ilość osób łącznie z organizatorami sięgnęła osiemdziesięciu pięciu osób, także jest to jak na rajd pieszy bardzo dobry wynik. Ja ze strony organizatora chciałbym serdecznie podziękować wszystkim, którzy się włączyli. Tutaj w tle pan redaktor zapewne uchwyci wszystkich uczestników. Także tych widocznych widzimy, natomiast tych niewidocznych było bardzo wielu. Przede wszystkim chciałem podziękować i wspomnieć o Kole Gospodyń Wiejskich i Stowarzyszeniu Czermianie z Czermnej, Ochotniczej Straży Pożarnej z Czermnej, parafii w Czermnej, która także włączyła się w organizację wspólnie z nami. Ale trzeba też powiedzieć o sekcji rekonstrukcji historycznej szesnastego Pułku z Tarnowa, który reprezentuje pan Jarosław Jobi, zawsze nas wspiera. Trzeba powiedzieć o Nadleśnictwie Gromnik, które dzisiaj przygotowało dla nas wspaniałe zadania na trasie. No i trzeba też powiedzieć o nieocenionym wsparciu Grupy Azoty, która wsparła nasze działania w tym roku darowizną, oraz o tym, że to dzisiejsze wydarzenie wsparła pani poseł Anna Pieczarka, która ufundowała te piękne koszulki na dzisiejszy marsz. Także ja serdecznie ze strony organizatora dziękuję wszystkim, którzy włączyli się we wsparcie tego wspaniałego rajdu pieszego z Czermnej na Liwocz.